Baranowice. Tu mieszka rodzina Gplaya. Pewnego dnia GPlay dostaje zaproszenie na imprezę sylwestrową organizowaną przez szefa jego firmy. Podczas imprezy organizowany jest konkurs na najlepsze fajerwerki, a nagrodą jest awans w pracy. Kolega Gplaya opowiada mu o tajemniczym portalu z kolorowego T N T, w którym znajdują się magiczne fajerwerki. Nasz bohater postanawia stworzyć portal i do niego wejść. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to piętnaście tysięcy kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Słuchajcie, już teraz w Empikach i kioskach dostępny jest nowy magazyn MineWorld wraz z naklejkami. Znajdziecie w nim różne ciekawe artykuły, między innymi o tajemnicach świątyń, zmianach w walce, ważeniu mikstur i wiele, wiele więcej. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, już teraz wpadajcie do Empików lub kiosków po swój świąteczny egzemplarz. Tymczasem zapraszam do oglądania. Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie jesteśmy w firmie, w której pracuję. Projektujemy tutaj zabawki oraz je produkujemy. Niedługo premiera nowej zabawki. I słuchajcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, już teraz koniecznie musicie zostawić subika z dzwoneczkiem. Niedługo mamy milion pięćset tysięcy subów. Wpadajcie też do sklepu e g play kropka p l pod super ciuchy i gadżety, a do każdego zamówienia nowa kolekcjonerska karta. Pochwalcie się, kto już ma dwie karty i oczywiście zostawcie kciuka w górę. A tymczasem ja tutaj, słuchajcie, muszę już siadać. Może pokażę wam w wolnej chwili, jaką zabawkę tutaj właśnie wymyśliłem, ponieważ jest naprawdę, naprawdę ciekawa. O, dzień dobry szefie, witam.
Dzień dobry, dzień dobry panie. Co pan, co pan GPlay jeszcze robi? Co pan tutaj robi?
No, no pracuję szefie, ja tutaj nową zabawkę, nowy wynalazek zaprojektowałem, to będzie hit dwa tysiące dwudziestego roku, dokładnie, no.
Proszę mi wyjaśnić. Tak? No to, no to świetnie się składa, ale e, zapraszam, bo teraz mamy właśnie, teraz mamy spotkanie, tutaj spotkanie, e, cała firma, wszyscy pracownicy przyszli, zapraszam sobie usiąść, bo ja mam...
O, przepraszam, przepraszam, zagadałem się tam, kurczę, yy, zapracowałem się, ja już siadam i, i już się tutaj wsłuchuję, zamieniam się w słuch, szefie.
Tak. Dobrze. Proszę Państwa, mam bardzo ważną informację. Chciałbym Was wszystkich zaprosić na imprezę, na Sylwestra, którego ja, tak, ja organizuję.
Uuu.
Wszystkich zapraszam, wszyscy, ale jest jedna taka sprawa, bo ja dodatkowo organizuję konkurs. I konkurs polega na tym, że każdy z Was ma przynieść super fajerwerki, a ten, kto przyniesie najlepsze, zdobywa awans. Tak, dokładnie. O, dziękuję, tak, tak.
Uhu, to ja, ja muszę dostać awans, ja, ja muszę dostać awans, szefie, ja tutaj wygram normalnie te zawody i tą konkurencję.
O! Naprawdę?
Znam sklep, gdzie są najlepsze fajerwerki, na pewno uda mi się dzisiaj coś, coś ciekawego dorwać.
No to tak!
Także co, już sta-, czas startuje, tak? Rozpoczynamy?
Startujemy!
Dobra.
Jesteście zwolnieni pracy, proszę, e, impreza jest dzisiaj, także szybko, szybko.
Uhu, dobra, kurczę, ale fajnie, że już pracę skończyliśmy, słuchajcie, tak szybko. Szef nam dał dzisiaj wolne i robi zawody, kto będzie mieć najlepsze fajerwerki właśnie na Sylwestra, na jego imprezę, na jego imprezie, także jedziemy szybko do sklepu. Ja znam, tutaj jest taki sklep z fajerwerkami, mają tam niezwykłe, niezwykłe fajerwerki, dlatego za momencik je zobaczycie sami i myślę, że to dzięki temu wygram tak naprawdę całe zawody. Okej, okej, chyba to tutaj, czekajcie, czekajcie. Zdaje mi się, że tak, jest, fajerwerki, to dokładnie tutaj, także wchodzimy i zobaczymy. O, dzień dobry, witam. Ej, a co on tutaj już robi? To jest ogólnie człowiek, który też w mojej firmie pracuje. Patrzcie, nawet sobie ubrał czapkę Mikołaja. Dzień dobry, ja tutaj się rozejrzę. Okej, jest tutaj dużo naprawdę fajerwerek. One tutaj zawsze są w tych skrzynkach, ale chwila, czemu tutaj nic nie ma? I o co chodzi, proszę pani? O co tutaj chodzi? Czy czemu w tych skrzynkach nie ma w ogóle fajerwerek? Niestety, ale wszystkie wykupił już inny klient. Jak to? To on pewnie wykupił te fajerwerki. Ej ty, cwaniaku jeden, ja zdobędę ten awans. Ej, nie zdobędziesz żadnego awansu, kurczę, ja, ja potrzebuję te fajerwerki, oddawaj je. Jakim cudem on je, je tutaj tak szybko przyszedł, pewnie się perłami przy te...
O, siema, siema GPlay, co tam, co tam u ciebie, słuchaj, no?
O, siemanko Antek. Słuchaj, jestem zły, bo ogólnie są u, u nas zrobione zawody, kto będzie mieć najlepsze fajerwerki, a ten człowiek normalnie wykupił wszystkie tutaj z, z tego sklepu i wiesz co, i teraz tak naprawdę no nie mam szans już.
O, ten. O, ja już... Ja i my mu pokażemy, słuchaj, nie martw się, GPlay, wiesz co, bo ja ogólnie ciebie szukałem, bo mam dla ciebie mega wiadomość, super, i też dzięki temu zdobędziesz awans, wiesz co? Ja czytałem na internecie, jak stworzyć portal z T N T, rozumiesz? Portal z T N T, no, tak, taki tak, właśnie tam, słuchaj, czytałem, bo ja też chciałem zdobyć fajerwerki na Sylwestra.
Co? Portal z T N T? Da się zrobić taki portal i co tam są jakieś fajerwerki czy co?
Myślałem, że razem w ogóle spędzimy Sylwestra, ale dobra. No i słuchaj, i te, te fajerwerki to są fajerwerki z T N T, rozumiesz? Takie połączenie w ogóle i mega normalnie kozackie to jest, y, normalnie najlepsze, no.
Wow. No dobra, no to dawaj, działamy. Jak to zrobić? Szybko, szybko, Antek, bo tak naprawdę mamy mało czasu.
Słuchaj.
Widzisz, on wykupił wszystkie fajerwerki.
No.
Dawaj, dawaj. Co robimy, co robimy, co?
Słuchaj. Wiesz co, pierw musimy, tutaj jest, em, musimy zdobyć takie kolorowe T N T. Te T N T jest w laboratorium policyjnym, tutaj jest policja, więc musimy się, słuchaj, włamać, tak, dokładnie, musimy się włamać do laboratorium.
O nie, ty, ale to jest nielegalne, Antek. Ja nie wiem, czy my później, wiesz co, nie pójdziemy siedzieć za to, czy cokolwiek innego, wiesz?
Es, e, będzie dobrze, będzie dobrze, ja ci mówię, słuchaj, wysiadaj, je, na pewno sobie damy radę, to tylko przecież pożyczymy, jak coś to potem wiesz, potem be-, będzie, masz tutaj w ogóle mieczyk, słuchaj, żebyś sobie miał się czym bronić, e, bo, proszę.
No. No dzięki, czyli będziemy się ogólnie atakować z kimś, tak? W ogóle nie spodziewałem się, że można zrobić, wiesz to, portal z T N T i przenieść się do innego świata, to nieprawdopodobne.
Tak, słuchaj, to będzie... Tak.
Słuchaj, Antek, mamy problem, drzwi są zamknięte, a tam widzę policjanta w środku.
A, no.
Co my teraz zrobimy?
Nie.
Nie, nie, nie damy rady.
Ja cię patrzy się na nas?
Nie, no nie patrz.
Damy radę, dobra. I teraz...
Co ty jesteś przygotowany? O nie, ja uciekam.
Dobra, dobra, uci-, uciekaj.
Dobra, odpalaj, dawaj, Antek.
I trzy, dwa, jeden, bum! O!
Aż dwa? Aż dwa?
Tak, dwa, bum!
Kurczę, to przecież będzie duża eksplozja. Uważaj, Antek, żeby nam się nic nie stało.
I... Jej!
Wow, no to pięknie porobiłeś.
Wow! Wow!
Jak my się teraz tam dostaniemy, co? Masz jakiś blok?
Spokojnie, spokojnie, tak, po T N T i teraz skaczemy i bum!
Dobra, czekaj.
Okej, wow.
Dobra, jestem, jestem. To tutaj oni gdzieś mają ukryte te T N T, tak?
Szybko! Tak, tak, szybko.
Ej, panie policjancie, zepchnijmy pana policjanta, dobra.
O, świetnie! Udało się.
Ha, jest na dolnym piętrze. Teraz możemy szybko się tym zająć. Gdzie, gdzie oni tutaj to trzymają? W tych kartonach?
Tak, tutaj w ogóle jakiś telewizor, no chyba gdzieś w kartonach.
Czy gdzie?
Tutaj są jakieś skrzynki, zobacz, yy, zobacz, co tutaj jest w ogóle.
Ty, ała, ała, panie, panie władzo, spokojnie, my tylko pożyczamy, my tylko pożyczamy.
O, czekaj.
Niech mnie pan, niech mnie pan goni, nie złapiesz mnie pan, nie złapiesz mnie pan. Ha, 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 ha.
Szybko, szybko, ja się nim zajmę, a ty bierz skrzynki.
Dawaj, dawaj, szybko, na dół go, na dół go.
Bum!
Ha, zleciał.
Na długo, o, świetnie, <laughs> haha.
Dobra, szybko bierzemy, czekaj, ja wezmę kilofem to zniszczę, a co jest w tej drugiej skrzynce?
No.
Dobra, raz, dwa, słuchaj, mam te, mam te dwie skrzynki, także zwiewajmy, zwiewajmy szybko, ale żeś tu narobił normalnie na komendzie.
O, świetnie. Szybko zwijamy, bum.
Ja, Antek, no nie wygląda mi to zbyt dobrze, wiesz co?
No.
Przesadziłeś trochę z tym, z tym wybuchem, mogłeś jedno T N T sobie już to drugie darować.
Jejku, no.
Dobra, gdzie teraz, gdzie, gdzie teraz mamy, wiesz co, ten portal odpalić?
Szybko.
Yy, jedziemy samochodem, czy idziemy na piechotę?
Szybko tam. Nie, na piechotę, słuchaj, już nie mamy czasu się wracać, zresztą nam, nasz, nas zobaczą, zobaczą jeszcze e, pojazd, jakim jeździsz i potem będzie po tobie, znajdą cię po tablicy rejestracyjnej, chodź szybko.
W sumie racja, ty to masz łeb do takich, wiesz co, rzeczy.
No. Widzisz?
Okej, teraz możemy tutaj na spokojnie ro-, ty może się przebierzemy, co? Zobacz, tutaj są jakieś przebrania, żeby nikt się nie zorientował, tylko, o kurczę, bardzo słabo widać, e, prze-, przez tą, przez ten hełmik taki, a jak wyglądam?
O, tak.
O, ale ty straszny, wystraszyłem się aż ciebie, Antek.
Bum.
Nie strasz mnie tutaj.
<laughs> Dobra, spoko.
A, dobra, ja się tutaj przebrałem i wyglądam jak taki wieśniak trochę.
Do...
O, papuga! Ty, kurczę, nasionko, masz nasionko?
Wow.
Patrz, papuga i pies.
Czekaj.
W ogóle ona do tego psa leci.
Mam.
Ale jaja. Dobra, czekaj. Ja tutaj rozkładamy to?
No. Tak, tutaj rozku-, roz-, zobaczymy, co jest w środku i stworzymy właśnie mega portal, mega super kozacki.
Czy gdzie? Ja! Co, co oni tutaj mieli, ty policjanci?
Ja cię!
Ty, to jest... Ja, ale w ogóle tych T N T tu jest, to jest niesamowite, Antek.
Wow!
Dobra, pokazuj, jak to się robi teraz dokładnie, co? Okej.
Pierw, pierw musimy normalne T N T tutaj rozstawić, tak? W ten właśnie sposób i potem obudować to takim kozackim T N T.
Ty, a nie za duży ten portal? Ta, takie duże też się da robić? Wow.
Tak, tak, słuchaj, proszę cię, takie musimy zrobić. I potem bierz te T N T różne kolorowe i e, musisz obudować ten portal i wtedy po prostu będzie, e, będzie mieć super portal. Patrz, jaki fajny.
Dobra, na razie przyozdobiłem, słuchaj, tutaj drzewkami, czyli kolorowym T N T mam dookoła układać, tak?
Tak, tak, dokładnie, kolorowym r-,
Okej, dobra. Jakie kozackie te T N T, ja nie mogę. Antek, ja nie wiem, skąd ty żeś to wziął, ten pomysł, skąd ty się w ogóle o tym dowiedział?
No.
Gdzieś z telewizji, czy skąd o tym wiesz?
No z komputera, słuchaj, z internetu, mówiłem ci, e, jest na takich różnych stronach internetowych, co właśnie są różne portale i dzięki temu właśnie dowiedziałem się o tym normalnie kozackim portalu. Mówię ci, to będzie super sprawa, wiesz?
No, zobaczymy, patrz, kurczę, jak nasz portal tu się wznosi, dobra. E, one się mogą powtarzać, słuchaj, bo ja tutaj mam już paru, parukrotnie, powtarzają mi się.
Tak, tak. Tak, mogą się powtarzać e, i, i, i słuchaj, to będzie, e, ja nie wiem tak naprawdę, co tam nas czeka, Wiem, że tam są najlepsze T N T na całym świecie, słuchaj, na całym po prostu i te...
Dobra, cyk.
O, świetnie!
Wow, ale to mega wygląda.
Wow.
Do, tylko weź nie podchodź z zapalniczką, bo jak to, słuchaj, odpalimy, to to będzie masakra. To co? Włączamy ten portal, da radę go włączyć?
Tak.
To dawaj, spróbuj.
Tak, teraz go włączam i bum!
Tylko uważaj, żeby... <gasps> Ty! Ja nie mogę, widzisz? Tutaj są jakieś dziwne cząsteczki, ej, coś dziwnego się, Antek, tu dzieje.
Tak.
Myślisz, że to jest bezpieczne, żebyśmy my tam w ogóle wchodzili do środka?
Na pewno, znaczy w sumie to nie wiem za bardzo, ale damy sobie radę, Jeepem, my jesteśmy kozakami, słyszysz? Wow, jej!
No dobra, dobra, to co, rozbiegamy się i wchodzimy?
No. Tak, tak.
Ja muszę dostać awans, słuchaj, wiesz co, czego się nie robi dla awansu, a ty chcesz też, wiesz co, nowych doświadczeń, także wchodzimy na trzy, ty w pierwszy wbiegasz?
Rozumiem.
Dawaj, ty pierwszy.
Tak, pierwszy biegam trzy, dwa, jeden i wow!
Patrzcie, poleciał, ty kurczę, zaciął się tutaj, patrzcie na Antka, ty, on już pewnie, ej, z tej strony go nie widać. Wow, on już jest, kurczę, on już jest w innym wymiarze. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, wiecie co, teraz się trochę tak stykałem. Napiszcie w komentarzu, czy to jest dobry pomysł, żebym ja tam wchodził za Antkiem, bo coś mi to nie wygląda zbyt dobrze. Ale wiecie co, w sumie, kurczę, awans mogę dostać, tam są podobno najlepsze fajerwerki, dlatego w sumie wskakuję, raz się żyje. Wow, wow, kurczę, ja nie mogę, Antek, co tu się dzieje?
Ja cię!
Gdzie my jesteśmy? Rzeczywiście przeteleportowaliśmy się, to o czym mówiłeś działało, ale czekaj, czekaj.
Tak.
O, ja nie mogę, gdzie my trafiliśmy? Zobacz w ogóle, zobacz co to jest, co to ma być w ogóle?
No widzę.
Ej, to nie wygląda na świat z T N T, to jest jakiś przeklęty świat w ogóle, jakieś, nie wiem, piekło, czy co to jest?
W ogóle to jest jakiś świat dziwny. No. Ja cię, słuchaj, nie wiem, może tutaj ktoś mieszka, może się spytałam, czy tutaj są jakieś w ogóle zamki, jakieś dziwne fortece, nie, zdob- nie do zdobycia, słuchaj, ale może pierwsze stąd wydostaniemy i poszukamy tych super fajerwerków T N T, co?
No, w ogóle my jesteśmy, słuchaj, na pokładzie, nie wiem, jakiegoś samolotu, balonu, nie mam pojęcia, ale zobacz, jesteśmy kapitanami.
Tak.
O, ty szyby już wybijasz, dobry jesteś. Ty, tam widzę nawet statek jakiś.
Wow, wow.
O kurczę.
Ja ci...
Nieźle, powiem ci, że naprawdę wygląda to niesamowicie, ale musimy teraz, wiesz co, znaleźć szybko fajerwerki i się stąd jak najszybciej wydostać.
Tak. No.
Chodź, musimy coś wymyślić. Patrz, tutaj w ogóle jest jakaś skrzynka. Ty, są skrzydła, bierzemy, ubieramy skrzydła?
Tak. Ja cię, jakie kozackie, słuchaj, oczywiście, że bierzemy, nimi się może będziemy tutaj transportować, będziemy tutaj lecieć po prostu. To co, lecimy?
No to dawaj, dawaj.
Dobra, to o, i trzy, dwa i ojejku.
Słuchaj, dawaj, no, dawaj.
Dobra, to pierwszy ty, pierwszy ty, dobra.
Ja wyskakuję, słuchaj, tamtędy, po prostu przez okno. Chodź tutaj.
A, w sumie racja, idę.
Zobacz, możemy się tu rozpędzić i uwaga, hop, uhu.
Bum! Woo!
Dobra, Antek, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie ty jesteś? Prowadź, gdzie my mu- musimy lecieć, co?
Wiesz co, e, z czego to czy-, czytałem, to właśnie tutaj te T N T będzie w jakimś z budynków. E, na razie proponuję, żebyśmy tutaj może poszukali. O, tutaj na przykład widzę, patrz, jakieś schody są.
To chodź tutaj, poszukaj w tych, y, tutaj może, o, jest- jesteś za mną, jesteś, widzę cię, jest, super.
No, to ja tutaj idę, słuchaj, zobaczyć w ogóle, co się dzieje, bo coś tam w środku jest, słuchaj, ja nie mogę, coś, coś tam widzę, słuchaj.
To, to ja,
A ty gdzie jesteś?
to ja, słuchaj, idę posz- przeszukać inne budynki, dobra?
A, no dobra, dobra, to idź. Ej, kurczę, to jest naprawdę w ogóle straszne, tak naprawdę dziwne miejsce, nigdy czegoś takiego nie widziałem. W, w, kojarzy mi się to z jakimś piekłem, przeklętym miejscem. Nie widzę tutaj w ogóle na razie nikogo i nie wiem, czy przypadkiem nie wszedłem do czyjejś twierdzy, fortecy, no nie wiem, co to może być. Patrzcie, jest tu w ogóle złoto. Co to za zbroja z T N T jakaś? I tam w ogóle drabinka prowadzi na górę, zobaczymy, co to jest. Może tutaj znajdę te T N T i wtedy sprawa się rozwiąże. Te fajerwerki po prostu weźmiemy. Ty patrzcie, to są chyba te fajerwerki, bierzemy. Za momencik zobaczymy, ale tego jest tutaj. Ej, chwila, co to jest? Magiczny patyk T N T, ej. Tego czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. Magiczny patyk T N T wygląda jak zwykły, zwykły drewniany patyk, a niby to jest magiczne. Dobra, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie przyuważył, słuchajcie. Ale zobaczymy najpierw, jak działa ten patyk. Patrzcie, ty, on potrafi, patrzcie, zamieniać wszystkie bloki w T N T. Patrzcie, wystarczy, że tutaj raz kliknę i ja nie mogę, cały świat można zamienić w T N T. Uhu, jestem władcą T N T, patrzcie na to, patrzcie na to, wszystko jestem w stanie zamienić. Nawet, kurczę, złoto zamienię w T N T i wszystko, nawet tą zbroję jestem w stanie zamienić w T N T, ale w sumie lepiej nie. Słuchajcie, najbardziej interesuje mnie to, jak to w ogóle wystrzeliwuje, czy zrobię wrażenie na szefie, czy raczej to będzie jakaś porażka. Uwaga, leci tutaj, patrzcie. Jakie fajerwerki! A najlepsze, że mam tego tony i zrobię najlepsze show na Sylwestra i dostanę awans.
Stój!
Co jest? O nie!
Stój!
O nie, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Zamienić cię w T N T? Mam niesamowitą różdżkę i mogę cię zamienić.
O, ja... O nie, nie, nie próbuj nawet, ja...
Uhu! Jak pięknie!
Ja jestem, ja jestem, słuchaj, tutaj mieszkam, ja jestem ludek T N T, rozumiesz, a ty tutaj wtargnąłeś, co ty robisz w ogóle? O nie, co ty robisz, słuchaj, stop, stop!
Słuchaj, tak się składa, że od mojego przyjaciela dostałem informację, że tutaj znajdę najlepsze fajerwerki na świecie, ponieważ potrzebuję dostać awans i tu dlatego też przychodzę. Możesz schować ten mieczyk, bo trochę mnie rozpraszasz, muszę przyznać.
Słuchaj, powiem ci tak, y, po pierwsze, tutaj się za bardzo gościsz, zostaw to, to jest, to jest tajemnicza magia, tutaj wszystko za-, zamieniasz. Słuchaj, koniec tego, koniec tego dobrego, Przysz-, przyszedłeś tutaj, zamiast, o nie.
Nie ma koniec, słuchaj, ja tutaj rządzę, nie będzie mi tu jakiś nubek T N T gadał, co mam robić, rozumiesz?
Co? O, stop, stop, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, chodź.
Ej, dobra, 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 poddaj się, poddaj się. Ej, dobra, przestań, przestań. Jakie wy tu macie silne miecze, skąd wy to macie?
Wiesz, my jesteśmy, słuchaj, e, najlepsi ogólnie ze wszystkich ludków na całym po prostu świecie.
Uhu.
Jestem, jestem T N T, mam na imię Heniek i chodź za mną, w tej chwili chodź za mną, chodź, spróbuj tutaj za mną latać, proszę cię bardzo. I tutaj na dół zapraszam, coś ci pokażę, chodź, coś ci pokażę, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, tutaj, tam do środka, tam, tam, tutaj, chodź, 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 chodź i bum!
No dobra, co jest? No dobra, no jestem, jestem i co?
Ja ci normalnie pokażę, chciałeś i jesteś zamknięty teraz. Ja cię dam, tak.
Oż ty kurcze, lisie jeden, wypuść mnie, bo cię zamienię w T N T zaraz, rozumiesz?
Nie. O, prze-, stop, przestań, ja cię...
Zamienię...
Zamienię zaraz te, te, te wszystkie kraty w T N T i wszystko wysadzę.
O, nie- co?
Mam to zrobić?
Ja idę po... Nie, sto, stój, przestań. Ja idę po swojego szefa, słuchaj. Szef mój, e, tutaj król, król w ogóle wszystkich T N T. Co ty robisz w ogóle? Ja cię kręcę, dobra, idę sobie po swojego szefa, on cię osądzi, bo jesteś dla mnie taki podejrzany typek.
Uhu!
Lecę, pa.
No dobra, dobra, na razie. O nie, w sumie, słuchajcie, nie wiem, czy to mądry pomysł, że ja tak tutaj e, cwaniakuję, można powiedzieć, bo on pójdzie po szefa, no i nie wiadomo, co szef mi zrobi, może szefem jest jakiś diabełek albo nie wiadomo co, ale w sumie możemy sobie tutaj zrobić fajne show, mega mi się podobają te fajerwerki. O nie, o nie, idzie, kurczę, szef, patrzcie, on ma, o kurczę.
Witam. Co to ma być?
Wow, ja nie mogę, ale pięknie, prawda? Prawda, królu? Pokłony oczywiście dla króla.
Tak.
Chciałem tutaj dla k-, króla powitać fajerwerkami specjalnie.
Pokłony na, na ziemię w tej chwili, słuchaj. O, d- dobrze, dobrze, ale co ty w ogóle, dlaczego kradniesz nasze rzeczy? To są nasze rzeczy. A ty je y, wziąłeś po co? Po co ci to, co?
Ja tylko pożyczyłem królu, ja potrzebuję trochę fajerwerków, y, na Sylwestra, no.
Na Sylwestra. Jejku, no nie.
Wypuść mnie, proszę cię, no, wypuść mnie, dogadajmy się jakoś.
Słuchaj, wypuszczę cię. Aha, czyli chcesz te fajerwerki, tak? Dla siebie z jakiegoś ważnego powodu. No to, no to dobra, to wyjdź, słuchaj, i wiesz co, e, dam ci te fajerwerki pod jednym warunkiem.
Tak, tak.
Jak pomożesz mi uwolnić moją córkę, czyli królewnę tego świata. Chodź, leć za mną.
Dobra, ale królu, w sumie wiesz co, ja tak naprawdę teraz tak pomyślałem, że ja bym nie potrzebował twojej pomocy. Zobacz, ja pot-, potrafię tutaj zmienić, cyk, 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 T N T, a T N T oczywiście jestem w stanie łatwo zniszczyć i...
Koniec z tym. Koniec z tym.
O, ła, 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 to bolało, to bolało, to bolało.
Taki jesteś mądry? Taki jesteś mądry?
O, przepraszam, przepraszam.
No, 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 prze... O, stop, tej, stój, stój, bo ja ciebie zamienię w T N T.
Ej,
Wiesz, że ciebie mogę zamienić w T N T? Chcesz, żebym ciebie zamienił w T N T?
ja tylko, ja tylko chciałem pokazać trika, no, królu.
No, trik, trik, słuchaj, ja cię, bo jak ja cię zamienię w T N T, to będziesz taki jak ja. No dobra, chodź, leć za mną, ja ci pokażę coś, chodź.
Dobra, lecimy.
Chodź.
Lecimy, lecimy, ja pomogę oczywiście królowi za, za te fajerwerki, to ja wszystko zrobię, żeby tylko awans dostać. Wow, jaki ładny tron.
Słuchaj. O, dziękuję.
Witajcie, witajcie tutaj, e, podwładni króla. Okej, także proszę mówić i to zwięźlej na temat, królu.
Więc tak. Chodź. Ogólnie moja, moją księżniczkę, księżniczkę, znaczy królewnę tutaj, porwał straszliwy smok. Ten straszliwy smok ją przetrzymuje po prostu na, takiej, na takim posągu, to jest tamtą stronę i jak ją uwolnisz, on jest bardzo silny ten smok, bardzo, bardzo.
Co?
I jak ją uwolnisz, to po prostu weź sobie te wszystkie rzeczy, jakie chcesz, bo ja bym chciał tylko, żebyś ją uwolnił. Ja się o nią bardzo martwię. Widzisz tutaj te, ten posąg, on jest tam u góry.
Ja, ale ja się boję takiego wielkiego smoka, co jak on mi zrobi krzywdę?
Weź.
Ja, królu, ja, ja się boję, może kurczę, no nie wiem, masz jakieś bronie czy coś? No jak ja sobie sam poradzę, taki chłopak młody, ja...
No, no dobra, dobra. Dam ci już tutaj coś. Mam tutaj dla ciebie coś przygotowane. Proszę, tutaj, proszę, proszę.
Uuu, o, łuki, strzały na pewno się przydadzą, super.
I tutaj jeszcze masz takie rzeczy.
I, i będę mógł później wziąć, co? Co to, o, w ogóle fajna zbrojka w sumie, muszę przyznać. A, a będę mógł wtedy wziąć te wszystkie T N T do swojego świata, do swojego wymiaru przenieść?
Tak. Tak, będziesz mógł, e, te wszystkie T N T wziąć.
Uhu!
No i będziesz sobie mógł tutaj zrobić Sylwestra super. Zatem ja idę, słuchaj, uratuj moją córkę, ona ci pokaże wyjście. Do widzenia, pa!
Do widzenia, do widzenia, królu. O nie, słuchajcie, to jest bardzo trudna misja. O, jak śmiesznie w ogóle wyglądam w, w tej zbrojce. Otóż musimy pokonać tego strasznego smoka. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. To jest jego wielkie skrzydło. O nie, ja nie mogę, on zieje tutaj czymś. Za momencik zobaczymy. Musimy uratować córkę króla. Okej, on tutaj widzę, że zieje jakimś ogniem. Lecimy szybko na, na jego tutaj kark i zobaczymy, czy rzeczywiście tutaj jest ktoś. O, jest tutaj smok, którego w ogóle chyba będę musiał pokonać. O, i ktoś tam jest. Halo, halo, jesteś tutaj.
Pomocy! Pomocy! O! Witaj!
Jesteś tutaj? O nie, o nie, atakuje mnie smok.
Witaj, przybyszu! O!
O, atakuje mnie smok. O nie, muszę, muszę z nim sobie poradzić.
Szybko uciekaj! Wow!
Czekajcie, dostałem tutaj jakieś bomby. Okej, mam tutaj bombę. Bum!
Świetnie!
Zatrułem go, ha!
Świetnie dajesz sobie radę, ja cię!
Dostał, dostał. O nie, znowu mnie podpalił. A to cwaniak jest. Kurczę, dobry jest ten smoczek. Dobra, tutaj w ogóle co ja zrobiłem? Śnieg zrobiłem. Dajcie mi tutaj jakieś... O, fire resistance. Dobrze, potrzebuję fire resistance. Okej, teraz mi to nie będzie traciło życia. Bum, poisonowymi bombami dostaniesz. I teraz z łuku, bum, i bum. I, i kurczę, nie, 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 no znowu mnie podpalił. Ja tu kurczę nic nie widzę przez ten ogień. Chodź tutaj, ja ci dam, zaraz ci fajerwerki na głowę wysadzę, rozumiesz? Smoczku jeden. Nie fikaj mi tu, patrzcie, w głowę mu. Bum, prawie, prawie. Okej, ja tutaj muszę, słuchajcie, znaleźć jaki, jakiś dobry, jakąś dobrą tutaj magię. O nie, kurczę, słuchajcie, ten smok jest dziwny. Yy, ja, o dobra, ja tutaj mam, znalazłem, znalazłem fajne, fajną magię.
Dasz sobie radę! Dasz sobie radę! Wow!
Okej, teraz mogę, mogę tutaj go piorunami walić.
Próbuj latać!
Bum! O kurczę, podszedł do mnie tak blisko.
Tak!
O, ja ci dam.
Ja!
Ty, gdzie on? Pokonałem już go? Gdzie on jest?
Tak, pokonałeś!
Już księżniczko, to wszystko?
Świetnie, udało ci się!
Ale cienias, haha, ja nie mogę.
Tak.
Ile strzał tutaj, deszcz strzał. Ju, już idę, okej, w księżniczkę rzucimy śnieżką, ale będzie śmiesznie, patrzcie. Już cię idę uwolnić, słuchaj, spokojnie.
Tak?
Mam w ogóle, mam dla ciebie na powitanie, słuchaj, fajerwerki specjalnie odpalę tutaj.
No to się cieszę, słuchaj. Dziękuję, no. Tak?
Na tą cześć, okej, proszę bardzo, uwaga, księżniczko, to jest ten moment, kiedy zostajesz uwolniona, bum!
Wow, no. Wow! Pięknie, pięknie, słuchaj, bardzo się cieszę, słuchaj. Może jakoś mnie, dasz radę jakoś mnie stąd uwolnić? O!
Oczywiście, że tak, jak najbardziej, słuchaj, już się robi.
Ja cię. O, moje... Jest.
Ucieknij, ale ty chyba jesteś odporna na T N T, nie? Bo ty jesteś człowieczkiem T N T z tego świata, także myślę, że to ci krzywdy nie zrobi.
Tak. Tak.
Okej, jesteś teraz już wolna. Dzięki temu, że cię uwolniłem, słuchaj, będę mógł zrobić Sylwestra. W sumie, słuchaj, może chciałabyś pójść ze mną na Sylwestra do mojego szefa na imprezkę i zrobimy najlepsze show fajerwerkowe na świecie. Chciałabyś się wyrwać z tego miasta?
Tak, w sumie to chciałabym, ja cię, to jest dobry pomysł, słuchaj. No to może pójdziemy. E, to gdzie, e, e, gdzie, gdzie mam, no.
No, raczej polecimy, słuchaj, raczej polecimy. Wiesz w ogóle, gdzie jest portal do mojego wymiaru?
Tak.
Bo ja już chciałbym w sumie się stąd ewakuować.
Tak.
Muszę poza tym znaleźć mojego przyjaciela, yy, który tutaj też szuka różnych poszlak. On nie wie, ile ja przygód miałem tutaj. Yy, to, to, to co, jak, jak się umawiamy? Ja jeszcze muszę z twoim ojcem porozmawiać, czy już nie muszę?
Nie, słuchaj, ja do ciebie tam przyjdę, słuchaj, do waszego świata, natomiast pierw może faktycznie weź swojego kolegę. Tutaj na tym statku, jak widzisz, je- jesteś za mną, jest e, e, portal tutaj. O, tutaj jest portal do waszego świata.
O, rzeczywiście.
E, tak, tak, no i słuchaj, to ja, ja, ja muszę się przebrać, a ty, a ty już z kolegą idź, ja idę, może e, twój kolega gdzieś tutaj na pewno jest. E, Poszukam go, dobra?
Dobra, dobra, to ja się rozejrzę, rozejrzę się.
Dobra.
Okej, patrzcie w ogóle, rzeczywiście jest tutaj portal i przeteleportujemy się z powrotem na Ziemię. Patrzcie, tam widać naszą planetę Ziemię. Ale ona pięknie wygląda normalnie z takiej odległości. Tak daleko się przenieśliśmy, no niesamowite. A najlepsze jest to, że tutaj jest... Ja, tu jest lawa wszędzie. Jakby tu tak wylać wodę. Ty, Antek, Antek, słuchaj, siemanko.
No, GPlay, w ogóle nic nie znalazłam.
Yy, dobrze, że jesteś, w końcu się znaleźliśmy. Ja, słuchaj, już mam te fajerwerki, możemy stąd uciekać, pokazać ci, ale mam pomysł, słuchaj, masz może...
Tak, ja cię, no. Świetnie. No.
O, i w ogóle patrz, potrafię wszystko zamieniać w T N T, mam taką specjalną różdżkę, widzisz?
Wow, jaki kozak, ja cię, świetnie, udało, ja, ale ci się dobrze udało, jesteś genialny, no.
Widziałeś? Patrz, patrz na to, Antek, patrz na te fajerwerki, wygram normalnie awans. Uwaga, i bęk, leci i bum!
I wow, ja cię, świetnie, no.
Słuchaj, dawaj wylej tutaj wody jak masz i zrobimy, słuchaj, zrobimy im tutaj po prostu obsydian, to będzie niesamowite, co o tym myślisz?
No. Wow, dobra, bum.
Jak tu jest tyle lawy, to będzie świetna zabawa, daj mi jakieś, albo słuchaj, pa, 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 co się dzieje, pa, co się dzieje. Okej, weź to teraz zakryjemy, okej. I zobacz, będziemy mogli tutaj wylewać tą wodę i, i zamienić tutaj, wiesz co, wszystko w obsydian, zrobić, zrobić platformę i wybudować na przykład dom. I tak naprawdę tu T N T można wysadzić sobie i się nie wysadzi, uważaj, uwaga.
I ja cię, genialnie, słuchaj.
I zobaczymy, co jest w statku, patrz, zobaczymy, co jest w statku, ty, są jakieś pajęczyny, czyli tu jakieś pająki były, ale fajnie wygląda, co?
Na pewno. Tak, bardzo fajnie wygląda w ogóle ten statek, ale w ogóle ten świat jest bardzo fajny, słuchaj. E, W sumie jest taki zły, patrz, tutaj jeszcze rozleję wodę i będzie, słuchaj, będzie mieć cały świat tylko dla siebie, super, nie?
No nie wiem, słuchaj, nie, ja słuchaj chcę awans, ja musimy wracać, bo imprezka niedługo, chodź, też jesteś zaproszony i pokażemy najlepsze show, e, tak naprawdę jakiego jeszcze świat nie widział, także wchodzimy z powrotem do naszego świata i idziemy do szefa na imprezkę, także wlatujemy.
No. Eee, no tak. Racja. Tak. Woo!
Wow, kurczę. Jesteśmy, ja nie mogę!
Jest.
Antek, jesteśmy z powrotem na naszym świecie, ty w ogóle zosta- została mi ta różdżka, mam jeszcze tutaj łuk, strzały, o i mam fajerwerki, słuchaj, i mi się teraz połączyły dwa ekwipunki, ten, który miałem i te rzeczy, które przyniosłem, ale superancko.
No. To jest... No. Mi też.
Okej, to co, jesteś gotowy na imprezkę?
Kozacko. Tak. Jestem gotowy na imprezkę, na super imprezkę, w ogóle mega się cieszę. To co, lecimy? Na kozaka, no.
Ty w ogóle najlepsze, że mamy te skrzydełka i dzięki nim będziemy mogli latać i to jest też fajny, wiesz co, wygląd, każdy będzie, wiesz, zastanawiał się na tej imprezie, skąd my to mamy, jak my potrafimy dzięki temu latać.
Tak. Woo!
Ja teraz jestem takim słodkim motylem na przykład, ty masz takie bardziej, wiesz co, agresywne skrzydła, nie wiem, jak jakiś feniks czy coś, yy, nieźle ci powiem.
Tak. Feniks, wow. Tutaj jest jaka impreza.
Okej, dobra. W ogóle musimy, wiesz co, jakiś prezent da, y, przynieść jeszcze, nie wiem, może damy, ja tutaj dam chestplate'a, y, wiesz, szefowi takiego, mam tutaj.
O, świetnie.
Dobry pomysł.
E, I myślę, że na... O, widzę, że już tutaj wszyscy są, imprezka się kręci, siemanko.
O, siema! Uuu.
Słuchajcie, mamy tutaj niesamowite T N T z innego wymiaru, coś czegoś jeszcze nie widzieliście i wygramy te zawody.
Tak. Tak.
Antek, kiedy w ogóle odpalamy te T N T-ki, żeby pokazać?
Teraz!
Już?
Teraz!
Od razu?
Tak, zaczynamy! Pierwszy, wsiadaj tutaj GPlay i dawaj, normalnie super, zobaczyć!
Dawaj, dawaj, pomóż odpalać. Ja nie mogę, zapalniczki nie, dos-, nie wziąłem w ogóle, słuchaj.
No. Proszę, o, uważaj, masz tutaj zapalniczkę, proszę ciebie, o.
O! Dobra, dawaj, dawaj. O, poszło pierwsze T N T, proszę państwa, patrzcie, patrzcie, tego jeszcze nie widzieliście, takich T N T.
Wow! Tak. Pokaz.
Ups, podpaliłem się. Uwaga, bo będzie tutaj dużo się działo.
Wow!
Panie i panowie, patrzcie w niebo.
Jak pięknie!
Ja nie mogę, całe miasto. Ty, dobra, Antek, a w sumie mamy tutaj dużo tych T N T, a w ogóle jak wybuchają te inne T N T?
Świetnie! Ty!
Testowałeś kiedyś?
No wiesz co? No nie! Słuchaj, mega, zróbmy mega normalnie T N T-kową imprezę, słuchaj. Także twój szef po prostu i teraz tak, wow, patrzcie się.
Dobra, patrzcie na takie fajerwerki, tego jeszcze nie było, wow, wulkan, woohoo, ale fajnie.
Wow. Uuu, i teraz, tak, i teraz,
Patrzcie, ale zabawa. Okej, dobra, ja tutaj sobie zrobię miejsce i zaraz tutaj pokażemy wam, co to znaczy prawdziwa zabawa, nie Antek?
tak, dokładnie pokażę wam, co jest, co, co, co to jest, słuchajcie.
O! O kurczę, co żeś, co żeś tutaj wysadził, Antek, bo nie widziałem nawet.
Wow! Ja cię. Jakieś, jakieś takie T N T, słuchaj, nie wiem, co to T N T robi, ale w ogóle, słuchaj, wszystkie naraz, ja myślę, że wszystkie naraz, wow!
Uwaga! Wow, wow, co to było?
Ja cię, ale akcja!
Jo, o kurczę, widziałeś to, Antek?
Ja cię.
Co to były za fajerwerki? Aż normalnie mi dziwny, nie dźwięk jakoś.
O nie! Twoi koledzy!
O, o nie, ej, spokojnie, oni się po prostu tak podjarali tym T N T, słuchaj, że aż płoną, wiesz o co chodzi.
Usp-, spokojnie, spokojnie! Przy... Tak. Dosłownie.
Dobra, chodź pokażemy im dalej, o co tutaj, co tutaj się dzieje.
Tak, teraz
Słuchaj, mam tutaj następne, uwaga, panie i panowie. O, lecimy, trzeba uważać tylko.
lecimy! Woo!
O, to, słuchaj.
Wow!
O, ups, słuchaj, Antek, yy, chyba się będziemy musieli ewakuować, yy, wiesz co?
Ja cię. To? Eee, tak, chyba tak.
Słuchaj, ja nic tu nie widzę w ogóle, nie kontroluję sytuacji, ale to chyba...
Eee, o nie! O ja cię! Wow, chyba... Co się dzieje?
To chyba, to chyba by było na tyle z tej imprezki, wiesz co? Ja tutaj pros-, postaram się wyjść. Yy, ups, a dom szefa? Gdzie, gdzie jest dom szefa? Antek, w ogóle...
Eee, wiesz co, chyba zostałeś zwolniony, słuchaj, chyba szef cię zwolnił za to, co zrobiłeś, tak mi się wydaje, bo...
Antek, yy, kurczę, wiesz co?
Eee, eee,
Ja myślę, że to nie jest dobry pomysł, żebyśmy my tu chyba zostali i musimy się po prostu ewakuować, że tak powiem.
to, to, tak, szybko, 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 lecimy, słuchaj.
O kurczę, ja nie mogę, co tu się wydarzyło? Czy wy to widzicie, ludzie? Czy wy to widzicie? Po prostu odpaliliśmy jakieś T N T razy sto i, i, i kurczę, domek, domek szefa zniknął. Pewnie, mam nadzieję, że nie zostanę zwolniony. Nic mu nie mówcie, ja stąd zwiewam, trzymajcie się, pa!